Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Zagrajmy w Big Mutha Truckers dwa. Komu ty chcesz zaimponować, Rafkusie? Jedziemy dalej w trasę, mamy zapakowaną ciężarówkę, wesoły skład yy, i następną osobę do przekupienia, jak widzicie. Yy, pojedziemy sprawdzić, ile do przekupienia jest. Ja mam około chyba teraz sześćdziesiąt tysięcy, jak się nie mylę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Powiem wam, że chyba, wiecie co, zacznę tak trochę grać na boku, bez was, znaczy wozić sobie ładunki, yy, bo po prostu ja zarobię kasę, będę mógł sobie odpierdolić ciężarówkę, za przeproszeniem, czy coś zrobić z ciężarówką, ale was nie będę zanudzał cały czas transportem, tylko no będę nagrywał takie momenty, gdzie akurat uzbieram kasę, będę głównie zbierał na ciężarówkę, może trochę na sąd i wtedy będę wam nagrywał to, żeby was trochę nie zanudzać tym jazdą, bo praktycznie teraz to tylko jeździmy, nic się nie dzieje ciekawego. Wozimy tylko towary. No i patrzymy jakieś tam ciekawostki, takie jak na przykład teraz mamy, zobaczymy jaka kwota kasy jest nam potrzebna, żeby przekupić e, tam kogoś, nie? E, jakiegoś świadka czy coś. Idźmy do baru, sprawdźmy, ile kasy jest potrzebne. Kogo ja tu muszę przekupić? O, o, o. LOL.
Hi there, ladies. And I must say you're both looking mighty fine today.
O kurde. Zrośnięty chyba.
Mm-hmm.
Na to wychodzi.
But it is
trzysta. O kuźwa. Ładnie. Pay unnecessary. No dobra. Nieźle.
Well, like I
trzysta tysięcy. No kurde, będzie ciężko. Będę musiał się najeździć. I to wy beze mnie.
so good.
Ser, co? Ser mamy tylko? Kurwa, przepadł. Poczekajcie, a ile ja mam? Dlaczego ja mam tą naczepę? Przecież ja już cysternę brałem w ostatnim odcinku.
Control.
Nie, nie wychodź. Kupuj tą cysternę. Chcę zobaczyć właśnie, czy jak będziemy jeździć z cysterną, czy coś, to wtedy <clears throat> nam się zmieni...
I must say, this technology is classified, so use sparingly.
Nie wiem, gdzie się kurwa nie zapisał, nie wiem dlaczego. Mm. Chcę zobaczyć, czy... Czekaj, nielegalne towary. Jakiś... Nie wiem, co to kurwa jest. Chemikalia. Ropa. Dobra, jedziemy.
Control.
Więc raczej powiem wam szczerze, że tutaj w dzisiejszym odcinku to rewelacji nie będzie. Gdzie by tu pojechałem? Do rafinerii. Rafineria i ropa. No, ropa no tam kupię na życie. Chemikalia mam zaznaczone. Mam, nie mam napisanego nielegal. Jestem ciekawy, czy to jakoś nas policja od razu goni za nielegalne mamy. No na nielegalny chyba da się dobrze nieźle zarobić. Poproszę U F O. Zawsze tysiąc dwa, ale chyba nie przeleci. Weźmiemy. Fajną nutę mamy. Patrzcie, jaka naczepa się gibie. Cały czas prosto, cały czas prosto. Wielki świat. A, bo to tutaj, nie byliśmy tutaj. Tutaj nawet, tutaj nie będę mógł nawet stuningować ciężarówki czy coś. Widzę, że patrz, setka stoi. A, zarobiłem tylko kasę, ale chyba... O! Chemikalia! I to w chuj! Zarobiłem. Nielegala nie chcą. Dobra. Co ja tu mogę u ciebie kupić? Wszystko. No, przyda się. No, tylko żebym zarobił na to. Żebym nie był stratny. Dobra, chuj, raz się żyje. Jedziemy tam. Raz się żyje, co z tego, że mam nielegala. I nie, niezły czas ten do przejechania, bo widzicie trzy minuty. Ło, kuźwa. Ja się zarył, ten znowu z tą rakietą. Dobrze. Jedziemy. Kamery się da. O, mamy kamerę z zewnątrz. O, patrzcie, pokażę wam kamerę z zewnątrz. Fajnie, klimatycznie. <laughs> Fajnie to wygląda. C B, lata, widzicie, lata nam jakiś, mamy telewizor czy coś. Liczniki. I najlepsze, że liczniki chodzą, nie? Gówno na nich widać, ale... O kurde, muszę się przestawić szybko, bo mamy U F O. Tu przeleciało, kuźwa. Trochę nas będzie gnębić, bo mamy trochę do przejechania.
Oh man, that was a solid eleven on the Rockter scale. All right, I'm Zach Fender on Rock one eleven, where we rock twenty-four seven.
Ajajajajajaj. Już czerwone było.
Opening up the phone lines.
Żebym te ciężarówki nie, kurwa, nie zniszczył.
You know the score. Call now on five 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 rock one eleven, and we'll throw on some of your favorite slabs of rock.
Ciekawe, co nam zrobi. Czy porwie nam towar, czy co? O, odpuściło U F O.
Okay, so you came here to rock?
Dobra. Zobaczył, że nie damy się.
Me too, baby.
Elegancko, tysiak wpadł.
Laweta? Zielona strzałka. Naprawa? No to się powinno częściej pojawiać. Następny raz będę ładował. Nie byłem pewny, czy uderzy, bo jak mówię, ten gościu z tą rakietą, to kurwa już by było po ciężarówce. No i jeszcze mamy z góry bądź taką jak w Amerykanie w ogóle tą. Tutaj trochę mało widzę, nie widzę, co się dzieje. Ta jest klimatyczna, ale do spokojnej jazdy. Ja chyba zostanę przy tej. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy na most złożony. Kuźwa, co jest, no? Mówię, że muszę podjechać. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi, nie? Jak zacząłem grać w tą grę. Widzicie, jak przyspieszyłem uderzanie klawiszy i szybciej zaczęło się ten. Zobaczmy, co to jest. Naprawa. No, to dobrze. To dobrze. O, trochę kasy nam wbiło. A nie, tędy nie wjadę. Okej. Dobra. Idziemy sprzedać towar.
Hey, what's up?
Jeżeli oczywiście coś sprzedamy. Jak na razie, o, widzę grubo. No, w sumie to też można sprzedać, ale nielegala nie chcę. Niedobrze. Ile mamy kasy? Tak w ogóle? sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Nie wiem, jak my się dorobimy, kuźwa, czegoś. No, jedziemy, misji nie ma. No nie ma nigdzie misji. Pójdziemy sobie tutaj.
Big G, eh? <laughs> More like dumb mule-faced son of a horny toad.
Czyżby nam... O, wzrósł nam ten bonus, widzę. pięć tysięcy pięćset. O pięć tego. Ja się dziwiłem się, dlaczego mamy kurwa ten. siedem tysięcy udało nam się zarobić. Za fotoradar dostajemy coś, dostajemy coś. Niewiele, ale widzowie dostajemy. Jedziemy.
Rock one eleven.
Grzejemy, grzejemy. O, świnia!
Night at the Lucky Pierre Showboat and Discotheque in Salt Sea City.
O kuźwa, ten z rakietą.
We got our happy hour from seven till nine.
A kurde, mogłem nie zawadzić naczepą.
And on Wednesday night, why not come along for our Supreme Champion of the Exercycle Finals, with the winner getting to keep the saddle.
Ciekawe, co by się stało. Gdzie ja tu mam tutaj zjechać? Kuźwa? To tu?
That's the Lucky Pierre Showboat and Discotheque, Fisherman's Wharf, Salt Sea City.
Nie byliśmy tu? Nie byliśmy tu jeszcze. O kuźwa.
See you soon.
A jednak. Nawet nie ma kurde tego bonusu zaparkowania. Zadupie jakieś.
Yo, yo.
O, jo, kurde, typowy wieśniak z golfa. Kurwa. Nic nie zarobił ciebie. Spierdzielamy od ciebie. Nara.
Come on.
No come on, no. Come on to kasa, come on. Tu byliśmy. Capital City. Bookies. Greenback.
Greenback.
Jedziemy do Greenback i kończymy odcinek.
Skunky den of ass weevils is what I call it.
Bo mi się wydaje, że dalej nagrywanie nie ma sensu na razie gry. Ja sobie zarobię kasę.
There comes a time when every animal rearing fella's gotta ask for some extra help round the place.
Pojeżdżę sobie, zarobię sobie kasę.
And the good folks at Animal Kindness Products know all about helping folk out.
O, świnia. Kurwa, jaki czerwony ślepia.
They got everything you need.
O, wie.
Wide grip expanding bull probes, high impact snout adjusters, motorized poultry flatteners, and more.
Jedziemy.
Ask at your local store for Animal Kindness Products, because your livestock shouldn't be a laughing stock.
Najlepiej tą naczepą zawadzać i o. Kurwa, nie udało mi się przełamać. Na czołówę prawie.
Rock one eleven.
No kurde, blisko.
This is Rock one eleven, pumping out the best in metal, techno, grindcore, speed emo, and industrial slam punk.
O. O, prawie najlepiej. Widzicie, uszkodzeń nie mam.
Hey, Line six, you're on Rock one eleven.
Yeah, I got a complaint.
Okay.
Yeah, you said you was coming to take a look at my pig, Mary Lou.
Tego przygnieciemy.
But you ain't been here yet, and I wants to know if you was planning on coming to take a look at her.
Dang it, well, why, why would I want to look at your pig, hmm?
Oh, 'cause she ain't been riding the bottle since she fell off that house roof.
Przygnieciemy go.
Uh, why was she on the roof?
I had to take her up there on account of her nest tree falling down.
<laughs> Ale mają tam kurwa się sistra.
So I want to know when you was coming round to take a look at her.
Oh yeah!
Uh, I don't do looking at pigs, okay?
Crash bonus.
I'm a celebrity rock D J.
What?
Hmm?
Chucky Thanks.
I ain't got Williams.
No, this is Zach Fender on Rock one eleven.
Cringe, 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 cringe. Stop. Boom.
Kurwa, trzy dolary, ja pierdzielę. Dobra, tak więc, no, będziemy się żegnać, no bo mówię wam, widzicie, o Big Mutha Truckers, jakie mam ładne logo. Nie ma, nie opłaca się tego dalej nagrywać, tak więc jak coś ruszy, zdobędę kasę i ruszę, że będę miał kwotę yy, odpowiednią do mm, salda, znaczy żeby stuningować, podtuninguję sobie trochę ciężarówkę i że zarobię sobie jeszcze te trzysta dolarów na te bliźniaczki. To wam pokażę materiał, jak będę, wiecie, przekazywał im, jak się pojawi jakaś misja. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.